Najpopularnie-, najpopularniejszym mitem jest przekonanie, że nasze, że nasze zwierzę po zabiegu przytyje. Jak najbardziej hormony płciowe mają wpływ na przemiany metaboliczne dotyczące praktycznie wszystkich substancji w organizmie, czyli węglowodanów, białek, tłuszczy, ale odpowiednio poprowadzone zwierzę po zabiegu kastracji i sterylizacji, czyli takie, które żywi się karmą o odpowiednim poziomie energii, oprócz tego ma zapewniony odpowiedni ruch, na pewno nam nie przytyje. Jeżeli chodzi o zachowanie naszego zwierzęcia po zabiegu kastracji i sterylizacji, bardzo często jest to zabieg polecany w przypadku agresji psów. Zabieg ten jak najbardziej pomoże w takiej sytuacji, ale w, w, ale w przypadku ściśle określonego zachowania. Jeżeli zachowanie agresywne związane jest z popędem płciowym, to jak najbardziej wykastrowanie psa samca czy koca, kota, kocura spowoduje wyhamowanie niepożądanych reakcji. Albo udowodniono także, że zabieg sterylizacji i kastracji przedłuża życie.